Team może wyjść troszeczkę wyżej. U G natomiast zajmuje ósme miejsce z siedmioma punktami. No a teraz już na parkiet wychodzą obie ekipy, jak sami Państwo widzą, prowadzeni przez sędziów na czarno ubrana A Z S. Pierwszy gwizdek rozpoczyna A Z S Uniwersytetu Gdańskiego. Od razu troszeczkę wyżej, wyżej poszedł Neubauer. Czy znów Łapigrowski do Neubauera? Wiele na to wskazuje. Tak jest! Obita teraz poprzeczka bramki. Pierwsza to wszystko ekipa z Gdańska, ale tylko na moment szybko pozbierali się zawodnicy z Lęborka. Nieudana interwencja, dogranie i teraz do... Akcja trzech na dwóch. Spójrzmy, czy uda się to ekipie z Gdańska wykorzystać. I jeszcze szansa. Sadowski broni Dominik Czekirda. Dobra była ta sytuacja, ale jeszcze... Patrycjusz Kawkę broni Konkol. Jeszcze nie koniec tej sytuacji. Iwo Gerle. Próba zejścia do środka. Uderzenie Iwo Gerle, ależ strzał, ależ interwencja. Brawo dla Dominika. Kuzio prosto w przeciwnika. Ale odbiera Kukowski. Może uderzać Dominik Kukowski. Uderzył, ale na boisku, gdzie jest trochę więcej frustracji, gdzie jest więcej motywacji, gdzie jest trochę więcej rozczarowania, ale spójrzmy, bo teraz może rozczarowanie opuści ekipę z Gdańska, bo strzelają pierwszą bramkę podopieczni trenera Wojciecha Pawickiego. Mamy jeden do zera dla gdańskiego zespołu. Jest finisz, jest radość, no bo jest pierwszy gol. Brońmy teraz tego. No ale szybko piłkę udaje się odzyskać, dobre podanie. Kukowski do środka, Iwo Gerle minął się niewiele z piłką, dobry. No i to właśnie drużyna z Lęborka rozpoczęła pierwszą część, a właściwie drugą część gry. No i zobaczymy, czy rozpocznie od zdobycia bramki, a bliski był tego Dawid. Do obrony tak naprawdę, czy będzie dośrodkowywał w tej sytuacji Dawid Lewczuk, trochę bardziej po obwodzie. Krzyżanowski, prawa noga, niewiele piłka minęła bramkę, wydawało się. Lewczuk. Oj, teraz zablokowany ten strzał i piłka wpada do siatki, nawet nie tyle co strzał zablokowany, ale po prostu podanie i w taki bardzo prosty, można powiedzieć, sposób Lęborczanie zwiódły tym rywala całkowicie, zabrakło tylko i wyłącznie precyzji. A tymczasem Kukowski, spójrzmy, mija Czekirdę, jeszcze gdzieś tam piłka, czy tam nie było zagrania ręką, pokazuje arbiter, że w środku stworzył linię defensywy, dosyć szczelną, teraz przegrał przez nią zawodnik z Gdańska, Majchrzak, Majchrzak, słupek, nie ma gola, ależ było blisko, nie do końca.
Kuzio. Kuzio, zejście do środka jeszcze nie Majchrzak, to nie jest gol, a wydawać by się mogło, że musi. Sadowski na Marszałkowskiego. Lewczuk, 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 spójrzmy obok bramki, niecelnie Dawid. Neubauer, krosowa piłka, Wojda. Marszałkowski, teraz zwiódł Sadowskiego, jeszcze uderzenie zablokowane. Neubauer, spójrzmy, gdzie jest futbolówka, odbiła się od Piotra Łapigrowskiego i nie wpadła do siatki, a teraz już w drugą stronę, ale też tutaj. Kowski nie był faulowany i teraz team akcja, jak na razie trzech na dwóch. Teraz trochę się wyrównało, zagranie, pusta bramka, ale piłka przeleciała nad poprzeczką. Iwo Gerle do Majchrzaka, niewykorzystane sytuacje, uwielbiają się mścić, udowadnia to teraz Karol Majchrzak, który wyprowadza drużynę z Gdańska na jednobramkowe prowadzenie dwa do jednego dla A Z S-u Uniwersytetu Gdańskiego po tej akcji, po tej, no książkowo. Gerle piętą do Kuzio, dobra akcja, broni jednak Dominik Czekirda, dziesięć sekund, Lębork kontratakuje, Lis, Marszałkowski. I jeszcze tutaj Patrycjusz Gawkę, uderzenie, piłka na aucie bramkowym. Mniej niż sekunda została do końca, więc już chyba wiemy, jak to spotkanie się rozstrzygnie. Musi tylko wybić piłkę Konkol. Kładzie ją na ziemi Konkol. czterdzieści minut gry za nami. Dwie naprawdę ciekawe dosyć połowy, które rozkręcały się w pewnych momentach. No i już wiemy, że to dwa do jednego wygrywa A Z S.